Dzień dobry Państwu, serdecznie dziękujemy za zaproszenie i za możliwość przedstawienia dzisiaj Państwu oferty Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie oraz Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Na początek, proszę Państwa, pewne właśnie obowiązki informacyjne, jakie musimy Państwu przekazywać, a mianowicie nasz projekt doradztwa energetycznego jest realizowany już po raz drugi. Wcześniej był finansowany z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Aktualnie mamy drugą edycję naszego projektu doradczego. Został on rozszerzony o komponent klimatyczny i oczywiście będziemy udzielać różnego rodzaju pomocy doradczej do końca dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Program, proszę Państwa, czy projekt realizowany jest we współpracy partnerskiej szesnastu wojewódzkich funduszy ochrony środowiska i gospodarki wodnej oraz instytucji tak zwanego partnera wiodącego, czyli Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Cała wartość projektu przewidywana do końca dwa tysiące dwudziestego dziewiątego to sto siedemdziesiąt dwa miliony złotych. No i generalnie nasze doradztwo koncentruje się wobec, wokół edukacji, promocji funduszy. Dodam, że jest to jedyny projekt o znaczeniu strategicznym. Sami troszeczkę na początku nawet zdziwiliśmy się, że został wpisany wśród takich wielkich projektów infrastrukturalnych. Jest to jedyny projekt, proszę Państwa, który jest tak zwaną strategiczną operacją i no, jego celem jest w dużej mierze kontaktowanie różnych potencjalnych odbiorców pieniążków z właściwymi instytucjami. Także my bardzo szeroko staramy się pokazywać różne możliwości finansowania, ale dzisiaj będę miał przyjemność przedstawić Państwu konkretnie dwa źródła finansowania, czyli wojewódzkie, środki Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Krakowie i środki Narodowego Funduszu. Tutaj Państwo jeszcze widzicie slajd, kilka zdjęć z wydarzeń z naszym udziałem. Między innymi widzicie Państwo na slajdzie zadania, jakie realizujemy, a na tym wytłuszczonym drukiem pozwoliłem sobie zaakcentować właśnie jedno z naszych zadań, czyli wskazujemy dostępne na rynku źródła finansowania działań zmierzające do poprawy stanu środowiska, poprawy jakości powietrza oraz przeciwdziałania zmianom klimatu.
To jest nasz zespół, proszę Państwa. My mamy generalnie podział regionalny, także oczywiście zachęcamy do kontaktu z właściwym doradcą. Natomiast oczywiście na dole Państwo macie kontakt, adres mailowy, na który ewentualnie właśnie wszystkich zainteresowanych bardzo prosimy o kontakt, bo to jest właśnie chyba najlepszy sposób kontaktowania się z nimi. Również można nas odwiedzić w naszej siedzibie na Alei Jana Pawła drugiego sto osiemdziesiąt w Krakowie. Proszę Państwa, przechodząc już jakby do treści mojego dzisiejszego wystąpienia, czyli na początek środki instytucji, w której pracuję, czyli Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Krakowie. I proszę Państwa, dla, dla przedsiębiorców my możemy oferować pożyczki. Pożyczki preferencyjne. Oczywiście nasza instytucja też przekazuje dotacje, natomiast dotacje no to są często jednostki samorządu terytorialnego, czy szkoły, czy szpitale publiczne, czy hospicja, różnego rodzaju instytucje, instytucje samorządu, chociażby województwa. Natomiast jeżeli chodzi o przedsiębiorców, możemy właśnie udzielać pożyczek, ale są to pożyczki na dość dogodnych warunkach. Zakres finansowania przez Wojewódzki Fundusz jest dość duży, ponieważ wiąże się z szeroko pojętymi inwestycjami w zakresie ochrony środowiska i możemy finansować takie zadania, które, takie zadania, które powodują tak zwany efekt ekologiczny. Natomiast ja, proszę Państwa, dzisiaj szczególnie chciałem skoncentrować się na tych zadaniach, które Wojewódzki Fundusz finansuje, a które wiążą się z energetyką, ponieważ mówimy dzisiaj dużo o bezpieczeństwie, natomiast oczywiście jak mówimy o bezpieczeństwie, to coraz częściej słyszymy o tym bezpieczeństwie energetycznym. To dzisiaj już zresztą już przewijało się w niektórych referatach i co możemy zrobić, co przedsiębiorcy mogą zrobić, żeby podnieść ten poziom bezpieczeństwa energetycznego. Proszę Państwa, między innymi, yy, zwłaszcza po, po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku bardzo dużo przedsiębiorców do nas dzwoniło zainteresowani instalacjami fotowoltaicznymi, chociażby z uwagi na to, co działo się z cenami energii elektrycznej. I tutaj chciałem powiedzieć, że my jako Wojewódzki Fundusz możemy finansować montaż takich instalacji fotowoltaicznych o mocy powyżej dziesięciu kilowatów. Finansujemy również montaż pomp ciepła o mocy minimum czterdziestu kilowatów, montaż kotłów na biomasę o y, mocy również powyżej czterdziestu kilowatów, docieplenie przegród budowlanych, proszę Państwa, dla obiektów, które mają powierzchnię docieplaną powyżej sześciuset metrów kwadratowych. W tej sytuacji może być również finansowana wymiana stolarki okiennej czy stolarki drzwiowej. Finansujemy także, proszę Państwa, wymianę punktów oświetleniowych w sytuacji, kiedy jest to związane również z inwestycjami w zakresie zarządzania energią elektryczną.
I również finansujemy magazyny energii wraz z niezbędnym oprzyrządowaniem. Oczywiście w przypadku takich, takich zadań oszczędność energii musi być minimum na poziomie dwudziestu pięciu procent. Co ciekawe, fundusz nie udziela już w ogóle wsparcia na paliwa kopalne. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku odeszliśmy od finansowania urządzeń na gaz ziemny. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o warunki finansowania tych pożyczek, to e, oczywiście na wniosek możemy udzielić takiej pożyczki na minimum trzy lata. Finansujemy do stu procent kosztów e, zadania. E, jeżeli przedsiębiorca ma oczywiście możliwość odliczenia V A T-u, prawną możliwość, albo korzysta z odliczenia, to wtedy V A T jest kosztem niekwalifikowanym. Jeżeli natomiast nie miałby takiej możliwości, to również V A T może być kosztem kwalifikowanym. Fundusz w odniesieniu do różnego, zadań, różnego rodzaju zadań stosuje tak zwane maksymalne koszty kwalifikowane. Ja, proszę Państwa, tych kosztów jest cała <laughs> lista. Ja pozwolę sobie tylko przytoczyć te najistotniejsze właśnie z, może z punktu Państwa, z punktu widzenia zadań, które byście Państwo mogli realizować właśnie w zakresie wykorzystania odnawialnych źródeł energii czy magazynowania energii, czy poprawy efektywności energetycznej. I tutaj wymieniłbym panele fotowoltaiczne do siedmiu tysięcy trzydziestu złotych za kilowat mocy możemy finansować. Modernizację budynków to jest do trzystu dziewięćdziesięciu złotych za metr kwadratowy ocieplenia i w przypadku stolarki okiennej do tysiąca stu trzydziestu, w przypadku stolarki drzwiowej do kwoty dwa tysiące sto dziesięć złotych. Proszę Państwa, oprocentowanie. Powiedziałem, że ono ma być preferencyjne, ma być korzystniejsze niż takie komercyjne oprocentowanie bankowe. My stosujemy dla pożyczek w wysokości do pięciu milionów złotych. Aktualnie to jest, znaczy zasada jest taka, że to ma być zero przecinek osiem stopy redyskonta weksli Narodowego Banku Polskiego, nie mniej niż trzy i pół procent. Aktualna stopa procentowa, a właściwie stopa redyskonta weksli w N B P to jest pięć przecinek osiem, no chyba już od dwóch czy trzech lat przynajmniej taką stopę mamy, razy zero przecinek osiem daje cztery przecinek sześćdziesiąt cztery na dzień dzisiejszy. Jeżeli Rada Polityki Pieniężnej będzie, miejmy nadzieję, troszeczkę obniżać te stopy, to wtedy jest szansa, że te, to oprocentowanie może być troszeczkę niższe, no ale nie niższe niż trzy i pół procent. Spłata następuje zgodnie z umową pożyczki. Możemy udzielić również karencji do dwunastu miesięcy w okresie spłaty. Okres spłaty, proszę Państwa, dla pożyczek do miliona złotych dziesięć lat, powyżej jednego miliona pożyczki nawet do dwunastu lat. Na wniosek pożyczkobiorcy fundusz może udzielić, proszę Państwa, takiej pomocy, która jest, takiej pożyczki, która jest oprocentowana w wysokości niepowodującej wystąpienia pomocy publicznej. Kilkanaście takich pożyczek mieliśmy w Wojewódzkim Funduszu udzielanych. Proszę Państwa, Fundusz bada zdolność do spłaty pożyczki, no jak każda instytucja finansująca. Generalnie dwa zabezpieczenia, jeden taki podstawowy to weksel własny in blanco z deklaracją wekslową i drugie zabezpieczenie, tutaj cały katalog właściwie wszystkich zabezpieczeń wchodzi w grę, które są dopuszczone przepisami prawa polskiego. Natomiast to jest indywidualnie po prostu ustalone. Państwo, jeżeli przychodzicie, chcecie pożyczkę, to wtedy Państwo proponujecie, co ewentualnie, czym ją możecie jeszcze zabezpieczyć i następuje to po prostu w formie e, negocjacji, tak jak, jak, <clears throat> w jakiej formie taka pożyczka będzie zabezpieczona. E, proszę Państwa, może być to oczywiście zabezpieczenie hipoteczne. Wtedy no, fundusz oczekuje takiego zabezpieczenia na poziomie stu pięćdziesięciu procent kwoty pożyczki. Proszę Państwa, zagadnienia proceduralne, jeżeli chodzi o te pożyczki, no my zawsze ich udzielamy na podstawie tak zwanych zasad finansowania zadań ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Co roku są przeważnie przyjmowane te zasady gdzieś tam w przełomie roku na kolejny rok. Aktualnie przyjmujemy wnioski o pożyczki w trybie ciągłym od pierwszego lutego do końca roku. Oczywiście na wniosek na odpowiednim formularzu, to myślę, że to jest oczywiste. Proszę Państwa, jak wygląda procedura? Składa się taki wniosek, jak już go rozpatrzymy. Jeżeli są jakieś braki, do czternastu dni należy je uzupełnić. Później następuje decyzja zarządu o przyznaniu dofinansowania i mam taki pożyczkobiorca, taki wnioskodawca póki co, możliwość skompletowania wszystkich niezbędnych dokumentów do zawarcia umowy. Negocjowane są warunki umowy, chociażby w zakresie właśnie zabezpieczenia, i następuje zawarcie umowy, a później wypłata środków. Proszę Państwa, wypłata środków następuje w takiej formie, że my przekazujemy środki na, i wyłącznie na, na realizację dyspozycji płatniczych wystawionych każdorazowo na beneficjenta, czyli czasami jest tak, że w przypadku mniejszych inwestycji, że po prostu jest to inwestycja, gdzie jest jedna faktura końcowa, protokół odbioru, pod nią przedstawia pożyczkobiorca takie dokumenty do rozliczenia i my po prostu na podstawie tej dyspozycji płatniczej po prostu przelewamy środki. Czasami w przypadku większych inwestycji są one etapowane. Po danym etapie jest sporządzany protokół odbioru robót, na jego podstawie wystawiona faktura i taką częściową fakturę opłacamy aż do zrealizowania całego zadania.
Yy, Proszę Państwa, może teraz jeszcze z takich istotniejszych rzeczy. Fundusz nie udziela dofinansowania na zadania już całkowicie zrealizowane. Natomiast jest możliwość taka, że może być zadanie rozpoczęte, ale nie może być po prostu zakończone. W takiej sytuacji, jeżeli tam na przykład byłyby wydatki poniesione jeszcze przed złożeniem wniosku o dofinansowanie, w sytuacji, kiedy jest taki wniosek ze strony pożyczkobiorcy potencjalnego, zarząd funduszu może oczywiście wyrazić zgodę na zakwalifikowanie tych wydatków poniesionych jeszcze przed dniem złożenia wniosku o dofinansowanie. Proszę Państwa, tak ci, co muszą według oczywiście zamówień publicznych realizować w oparciu o ustawę zamówienia, to, to oczywiście jest to ich obowiązek. Ci, którzy nie muszą, no muszą złożyć takie oświadczenie, w którym wskazują, że zwolnienie, podstawę prawną zwolnienia z właśnie obowiązku stosowania P Z P oraz wskazują, że dokonają wyboru, e, ofer-, wyboru wykonawcy w drodze konkurencyjnej. E, Proszę Państwa, i umorzenia. Może to, co też jest bardzo takim, można powiedzieć, atrakcyjne, e, czyli warunkiem umorzenia jest e, to, że minimum pięćdziesiąt procent mamy spłaconego kapitału. Kwota umorzenia nie może przekroczyć sumy odsetek od pożyczonego kapitału spodziewanego do spłaty za cały okres pożyczki. Umorzeniu nie podlegają odsetki od umarzonej pożyczki i do umorzeń stosuje się zasady obowiązujące na dzień złożenia wniosku o umorzenie. Jak to wygląda według aktualnych zasad? Proszę Państwa, widzicie Państwo, jakiego poziomu, na jakim poziomie możemy tych, tych umorzeń dokonać. Najwyżej, jak Państwo widzicie, są premiowane zadania z zakresu likwidacji niskiej emisji. Jeżeli chodzi o fotowoltaikę, na przykład na potrzeby własne, bo to szczególnie do tego się dzisiaj odnoszę, proszę Państwa, to jest do dziesięciu procent możliwość umorzenia. Jeżeli chodzi o inne pozostałe zadania, to może być, proszę Państwa, poprawa e, efektywności chociażby linii, linii produkcyjnych, czy te prace związane z poprawą efektywności energetycznej budynku, czyli dociepleniowe, wymiana spawarki, to tutaj ewentualnie te piętnaście procent umorzenia, proszę Państwa. Co jeszcze powiem, nie ma, nie pobieramy żadnych dodatkowych opłat typu marża czy prowizja. Także to są tylko i wyłącznie te oprocentowania, o których wcześniej wspomniałem. Proszę Państwa, jak z czasem stoimy, no bardzo niedobrze. Narodowy Fundusz. Proszę Państwa, ja tak bardzo w telegraficznym skrócie powiem, że wiem, że prezentacja będzie udostępniona, proszę Państwa, wobec tego wszystkie osoby, które ewentualnie danym źródłem finansowania będą zainteresowane, będą mogły sobie więcej na ten temat przeczytać. Natomiast oczywiście, jeżeli Państwo tylko jesteście zainteresowani pozyskaniem jeszcze jakichś bliższych informacji, to tak jak mówiłem, bardzo serdecznie zachęcamy do kontaktu z nami.
Piszecie Państwo wtedy takie najczęściej maila, czy kontaktujecie się telefonicznie, wskazujecie typ beneficjenta, zakres przedsięwzięcia, które Państwo, Państwa interesuje i my staramy się y, znaleźć taki mechanizm finansowy, który w jakiś sposób byłby najbardziej dla Państwa korzystny, najbardziej adekwatny w danym momencie. Natomiast jeżeli chodzi o środki jeszcze Narodowego Funduszu, tak bardzo szybciutko, proszę Państwa, to chciałem tutaj powiedzieć, że jest aktualnie realizowany taki program jak G jeden trzy jeden jeden trzy systemy magazynowania energii. Tutaj mogą być finansowane duże magazyny energii, proszę Państwa, o, o, o pojemności zero przecinek dziewięć gigawatogodziny i czasie pracy od czterech do pięciu godzin. Realizacja tych inwestycji powinna się zakończyć do połowy dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. To są duże magazyny. Natomiast, proszę Państwa, ja szczególnie Państwu chciałem zwrócić uwagę na ten program, który jest po lewej stronie, znaczy po mojej lewej, po Państwa prawej, który będzie finansowany ze środków Funduszu Modernizacyjnego. I tutaj, proszę Państwa, będzie można finansować budowę magazynów energii elektrycznej o mocy nie mniejszej niż dwa megawaty oraz o pojemności nie mniejszej niż cztery megawatogodziny. Także myślę, że tutaj, proszę Państwa, dużo przedsiębiorców będzie miało dobrą okazję do pozyskania środków właśnie na magazyny energii. To jest program, proszę Państwa, planowany, natomiast tutaj troszeczkę informacji na temat tego aktualnego, jeszcze na te duże magazyny, tak jak mówiłem, o pojemności dziewięćset megawatogodzin, tak prawdę mówiąc. I proszę Państwa, instytucją wdrażającą jest Narodowy Fundusz, a widzicie Państwo aktualny nabór wniosków, no dość niedługo będzie się kończył ten nabór, bo czternastego marca. Proszę Państwa, może ten slajd już pominiemy i tak jak wspomniałem, tutaj ten ważny bardzo program, który myślę, że tutaj sporo, sporo, duża ilość potencjalnych inwestorów, przedsiębiorców będzie mogła właśnie z tego programu skorzystać, magazyny energii elektrycznej. Planowany ten nabór jest w drugim kwartale, proszę Państwa, tego roku. Jest jeszcze, proszę Państwa, taki program Energia dla Wsi, gdzie beneficjentami mogą być chociażby spółdzielnie energetyczne i jej członkowie będący przedsiębiorcami, czyli jeżeli byście Państwo ta, taką spółdzielnię założyli lub zakładali, bo widzicie Państwo, w drugim punkcie mamy powstające spółdzielnie energetyczne, jak i również w trzecim punkcie kto może korzystać rolnicy, ale w tym również osoby prawne.
To, proszę Państwa, jest możliwość finansowania takich instalacji, jak Państwo widzicie na slajdzie. I tutaj zobaczcie, można finansować właśnie i instalacje O Z O-we, jak i również powiązać je dodatkowo z magazynem energii elektrycznej. Jak wszędzie na każdym slajdzie, proszę Państwa, szczegóły pod, są podlinkowane. Program Agroenergia część pierwsza. To są środki też udostępnione przez Narodowy Fundusz, ale akurat w województwie małopolskim to Wojewódzki Fundusz w Krakowie realizuje ten program Agroenergia część pierwsza. I zakres finansowania też, proszę Państwa, już nie będę tego czytał z, z uwagi na właściwie przekroczony czas, natomiast, natomiast to jest, proszę Państwa, też tutaj taka możliwość. Jeszcze programy też takie jak kogeneracja dla energetyki i przemysłu. Ja może tylko je z nazwy przeczytam. Kogeneracja dla ciepłownictwa oraz taka, i on jest podzielony na dwie części, proszę Państwa. Jest też informacja, gdzie, gdzie szukać informacji. Jest program Kogeneracja Powiatowa. Tu są akurat też nabory cały czas otwarte i, i ewentualnie można, jeżeli ktoś z Państwa akurat mieściłby się, prowadziłby tego typu działalność, to ewentualnie można, można rozważyć skorzystanie z takiego programu. I proszę Państwa, też na koniec z tych programów Narodowego Funduszu chciałem powiedzieć o takim programie Nasze Auto. To jest program kontynuator programu Mój Elektryk. Na pewno też Państwo słyszeliście o takim programie. I tutaj mogą być kwalifikowane koszty zakupu nowych pojazdów niskoemisyjnych kategorii M jeden. Maksymalna cena zakupu takiego auta netto to jest dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Można dostać nawet do czterdziestu tysięcy złotych. Mogą korzystać, proszę Państwa, osoby fizyczne, ale również osoby zarejestrowane jako jednoosobowa działalność gospodarcza. Dofinansowanie jest udzielane na taki pojazd, na zakup, ale może to być leasing albo wynajem długoterminowy, pod warunkiem, że nowy, nowe auto nie ma większego przebiegu w momencie odbioru niż sześć tysięcy kilometrów. I proszę Państwa, okres trwałości w tym programie jest dwa lata. Dużo, proszę Państwa, dość pytań się na ten temat pojawia, dużo telefonów odbieram, jest duże zainteresowanie tym programem, także może się warto zainteresować. I nabór też, proszę Państwa, niedawno otwarty, jak Państwo widzicie, od trzeciego lutego instytucją wdrażającą jest Narodowy Fundusz. Także tutaj jeszcze dodam, że ta dotacja do czterdziestu tysięcy złotych to za, w zależności od tego, czy to jest J D G, czy osoba fizyczna, zależy chociażby od yy, wysokości dochodu w przypadku osób fizycznych, od ewentualnego posiadania karty dużej rodziny w przypadku osób fizycznych, czy ewentualnego zezłomowania starego pojazdu. I proszę Państwa, też takie nabory, które zostały niedawno zakończone, ale czyli przemysł energochłonny, O Z E i efektywność energetyczna i O Z E w przedsiębiorstwach, inwestycje o największym potencjale redukcji gazów cieplarnianych. Mówię o nich, pokazuję na slajdzie, ponieważ te nabory zostały zakończone niedawno, ale yy, czas realizacji tych programów jest w perspektywie roku dwa tysiące trzydziestego, także być może jakieś nabory jeszcze tutaj się mogą pojawić, chociaż nie muszą, proszę Państwa, ale mogą. No i na koniec, chyba ostatni slajd. Proszę Państwa, to są programy, które są planowane. One są dopiero po konsultacjach społecznych. Były albo te konsultacje się skończyły w tym roku, albo w drugiej połowie tamtego roku i nawet po nazwach tych programów, proszę Państwa, można się zorientować, gdzie jakieś pieniądze mogą się pojawić. One wszystkie będą finansowane z Funduszu Modernizacyjnego. Tak na marginesie, proszę Państwa, Narodowy Fundusz jest właśnie tym krajowym operatorem środków z Narodowego, z Funduszu Modernizacyjnego. Tam są naprawdę bardzo duże i poważne pieniądze do wzięcia. Ja tylko przeczytam: przemysł energochłonny, poprawę efektywności energetycznej, wsparcie zakupu lub leasingu pojazdów zeroemisyjnych kategorii N dwa i N trzy. N dwa to jest trzy i pół do dwunastu ton, N trzy to jest powyżej dwunastu ton. Program poprawa bezpieczeństwa energetycznego poprzez, poprzez wykorzystanie biometanu i jeszcze program taki będzie realizowany jak rozwój kogeneracji w oparciu o biogaz komunalny, wysokosprawna kogeneracja z biogazu. To myślę, że zwłaszcza dla spółek chociażby miejskich, gdzie na oczyszczalniach ścieków ten biogaz nam powstaje. Proszę Państwa, chyba tyle. Ja przepraszam za przekroczenie czasu. Dziękuję Państwu za uwagę. Oczywiście służę ewentualnie pomocą po, po konferencji. Dziękuję bardzo.